Witam wszystkich na kolejnym vlogu. Właśnie wracam z głosowania, jest niedziela, dzisiaj jest Dzień Matki. Moja mama już dostała prezenty, dostała też życzenia dzisiaj bardzo ładne. Chciałbym pozdrowić po raz kolejny wszystkie mamy. No i cóż, jest piękna pogoda w Krakowie. Niestety ta pogoda podobno jest zwiastunem nadchodzącej burzy, która ma odbyć się po południu, oby jej nie było. Ponieważ planuję dzisiaj wraz z przyjaciółmi, strasznie wieje. No, robimy grilla. Czy to wypali? Nie wiem, mam nadzieję. Ponieważ karkóweczka już zakupiona, burgerki też. Pozdrawiam wegan. No i cóż, no. Jest strasznie gorąco. Ja postanowiłem ubrać jakoś w miarę elegancko, czyli na czarno. No i właśnie zmierzam do domu. Nie, jeszcze kawał drogi. Po drodze muszę zahaczyć o sklep. No i później podwiozą mnie znajomi. Mam nadzieję, że tej burzy nie będzie, chociaż się zanosi. Niebo jest piękne. Na razie chmury tylko na horyzoncie. Na głosowaniu zadziwiło mnie, że było więcej ludzi niż poprzednio na głosowaniu prezydenckim. No, to też majóweczka. Ludzie korzystają z ostatnich dni majówki. No i ogólnie zmierzam do domu. Tu jest nawet w miarę pusto, chociaż dużo rodzin właśnie wyskoczyło, żeby skorzystać z tych pięknych dni po ostatnich powodziach, ulewach. Aż się miło zrobiło. No cóż, to tyle. Wprawdzie nie interesuję się polityką zbytnio, nie jestem jakimś wielkim, że tak powiem, fanem. Siedzę i obserwuję polityków, oglądam. Wow, mucha mi właśnie. Wow. Szalona. <laughs> No cóż. W każdym razie właśnie zmierzam do sklepu i do domu. Życzę wszystkim udanej pogody i oby burzy nie było. Cieszcie się ciepłymi dniami majóweczki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i cieplutko. Pa!